Czemu styczeń nosi ciepłe skarpety? Bo mu nogi marzną tak, że orety. Czemu luty taki blady, skąd smutki? Bo się martwi, że jest taki króciutki. Czemu marzec tak się złości i burzy? Bo za wolno wraca wiosna z podróży. Czemu kwiecień taki strój ma pstrokaty? Bo gdzie spojrzy, wszędzie kwiaty i kwiaty. Czemu maj jest zielony i świeży? Coś się mamom na Dzień Matki należy. Czemu czerwiec w krótkich spodniach już gania? Bo to lato, czas na letnie ubrania. Czemu lipiec taki dziwnie wesoły? Cóż, wygląda, że nie tęskni do szkoły. Czemu sierpień tak się śmiesznie nazywa? Kiedyś z sierpem chodził rolnik na żniwa. Czemu wrzesień wciąż się włóczy po lesie? Szuka grzybów, może nam też coś przyniesie. A październik? Czemu, drzew, czemu drzewa rumieni? Bo w kolorach jest do twarzy jesieni. A listopad? Czemu smutny i bury? Bo mu liście z drzew zdmuchują wichury. Czemu grudzień w biały puch się owinął? Bo mu cieplej pod śniegową pierzyną. Hmm, czemu na tym wierszu kończą się słowa? Bo tu rok się zaczyna od nowa. Dziękuję.